Ja pierdolę, już cały dzień kopię ten zbiornik do spirytusu koło mojej gorzelni, a wyjebałem taki dół, że nawet tam na parstwa wim grunie schowam. Co ten wali odpierdala za zwodę, chorera, ile tego gówna pod ziemią jest, o kurwa, chyba odnalazłem Atlantydę pod moją działką. Fałszywy alarm, to tylko starożytny nocnik tego żółtego pedzia. Ty jebany kafarze, jak ci się nudzi to się pobaw swoim małym albowy kop dla siebie grupi się w nim zasyp, zamknij mordy i zerknij do książki która jest w tej kupie główna, ty faj fajociągu, wymyśl jakąś bardziej sensowną pułapkę, bo takie taktyki to robią już tylko wschodnioafrykańscy łowcy mrówek, o kurwa mać, jaki wielki był ten twój pies, tylko po co chcesz go odkopać, ale z ciebie analfabeta, spójrz na drugą stronę, ale wyjebany wpis dubasem, pomóż mi go zbudować to może pozwolić Ci z niego korzystać, okej, okay. no to bierzemy się do roboty bo stawka jest wysoka, większa niż życie, może wreszcie się w nim wykąpię od 30 lat, przyniosłem Ci trochę denaturatu, o ja pierdolę Ty kretynie, zasypiesz mi zaraz cały zbiornik, i go powstrzymać, nie no, robota idzie jak spety strzeli, ten drągal sobie wynagrodzi miłą ciężką w chuj pracę, dostaniesz kopa w dupę, a nie nagrodę. Co mi przerywasz stosunek z kretem, zasypujesz to co wykopałeś pało. No co ty pierdolisz? No jak ja cię pierdolę. Idź do chuja pana z taką robotą, straciłem sens swojego życia, nie będę si mógł wykąpać w basenie pełnego spirytusu, no chyba cię pojebało. Ważne, że ja chcę się wykąpać, wypij trochę denaturatu dla podniesienia ducha, spierdalaj, weź wypij trochę bo umrzesz z powodu braku promili. Dzięki stary, dobra, koniec tych czułości. Nie opierdalajmy się z robotą, patrz i ucz się od Mistrza jak powinno się pracować. Najpierw to ty trochę przykoksuj, a dopiero potem choć na solówę. A nie udajesz bosa wsi. Zamknij swą rurę wydechową, bo ci włożę do niej kota jak w tym odcinku gdy chcieliśmy jechać na szkołę przetrwania. Ty się nadajesz do tarcia kiszonych ogórków konserwowych, bo ja to bym ci jednym palcem u nogi rozpierdolił. Słyszysz mnie synu garbatego tego pająka, zaraz ci tak wpierdolę, że polecisz w kosmos bez skafandra. O ja niebie, ściana się wali, przestań dramatyzować bo będę miała tak sraczki na miejscu. Sraczka ci. Ciebie bierze nawet wtedy gdy oglądasz pokemony, więc chyba jesteś już uodporniony, kurwa, wystraszyłeś mnie, mam teraz mokro w gaciach, nie pierdol głupot tylko patrz gdzie jesteśmy, patrz, twój dzbanek tu o kolorze twojego moczu, ja pierdolę, zjebałeś robotę, jesteśmy w punkcie jebanego wyjścia, zamknij swoją niemytą dupę bo ty też tak kopałeś jak rozluźniony anemik. No to zrobiliśmy niezłe zasieki. Totalne forfany nie ma kuja. Możemy teraz prowadzić wojnę z twoim starym o miejsce w jego haremie. Ale żeby prowadzić wojnę musimy mieć jakąś broń. A ja wiem skąd ją wytrzasnąć. Za mną żołnierzu. Jaki zajebisty sprzęt. Skąd ty go masz? Zajebałem go z poligonu gdy byłem w wojsku polskim. Myśląc że to super seks zabaweczki. Nie pierdol tylko, idź podkładać dynamit do zasiek. Ja pierdolę, za tyle miedzi w kablach zrobiłbym ogromną imprezę u siebie. O kurwa, spadam. Czuję się jak ten gość z wyszyn impasybol. O ja niebie. No jak ja cię pierw, kurwa, dole. zaplątałem się w tej bane kabla, to niedługo wybuchnie. Czy ten cholerny saper skończył wreszcie podkładać pole minowe? Chyba tak. Podłaczam detonator. Jedna laska tu, jedna laska tam i wszystkie laski moje. Dwa kabelki, dwie dziureczki i gotowe. Wszystko podłączone jak należy, elektryka prąd nie tyka, Hehe. He. Dobra, wypierdalam z epicentrum wybuchu. Jeżeli ten pałąk zaraz nie wyjdzie stamtąd, to wyjebie go w kosmos, ty benkarski ośle, nie betonu i tego, co ty tam mamroczesz. O, jakie! Jesus kurwa ja pierdolę, toż to była Hiroshima. Nie to kurwa nie do wiary. O ja nie mogę, czuję się jakby mnie uderzył meteoryt ze złota. To jest właśnie definicja szczytu pecha. Pecha to masz w ustach po jedzeniu, wpisałeś kod na nieśmiertelność. Ty oszukujesz. Dobra byłaś stamtąd. Cicho sieci dawaj ten wąż który zajebałeś z dystrybutora z najbliższej stacji benzynowej ilej ten spirit. Ja przynajmniej mam wąż a nie tak jak ty używasz słomek do picia sklejonych ze sobą przezroczystą taśmą klejącą. Miałeś nadwyżkę produkcyjną że wylewasz ten spirit do dziury w ziemi którą nazywasz zbiornikiem? Proste że tak. Nie pierdol tylko choć tu się niewierny. Temu twojemu zajebistemu basenowi coś brakuje. Za to wiem, że ciebie rodzice nie kochali i brakuje ci prawdziwej miłości. Ow spierdalam. No jasne, trzeba go obłożyć marmurem tak dla szpanu, ej du po człopie, gdzie spierdalasz. To ten jego beret capiący gównem. Przestań się bawić w szambonurka nawigatora i nie zostawiaj mnie samego z tym burdelem. Burdel Tomasz w swoim domu. No migracja. Zaraz mnie krew zaleje i szlak trafi na miejscu jednocześnie. Kurwa mać, tyle pracy poszło się jebać. Pierdole taką robotę, idę się przebrać. Mamy pomysł. Zasadzimy w naszym bajorze sadzonki chińskiej konopi indyjskiej, które dostałem od takiego Wietnamczyka co sprzedaje kurczaki z Rożna na Stawionie dziesięciolecia. W prezencie dostałem jego strój w którym przyjechał do Polski. I voilà. mamy pole ryżowe jak nie wiem co. Pole gotowe? Proszę bardzo, przy takiej ilości twojego gówna i mojego spirytusu konopia będzie rosła wspaniale, ale łatwo się sadzą, coś czuję że plony w tym roku będą bardzo udane, będziemy mieli za to w chwój pieniędzy. Graba, a jakże. No kurwa, lepker byłby z nas dumny.